Czy masz ten krem? Odpowiedz mi na to pytanie. Gucci Juta Baby Beauty Pill. Baby Beauty, czyli będziesz piękna jak baby. Krem czerwona cukiernica, cena dwadzieścia złotych, kulki młodości z Selmo. Pupsik trzy trzy siedem cztery. Kremik już jest jakiś czas u nas. Dawno go nie pokazywaliśmy. Zobacz, jak jest pięknie zabezpieczony. Pudełeczko. Pudełeczko, w środku jest łopatka, możesz użyć, jeśli chcesz. Wkładam go do środka. Przykrywam go gąbeczką twardą. Zamykam. Jest. I piękny kremik firmy Gucci Juta. Odpowiedz, czy go masz. Jeśli go nie masz, to właśnie popełniasz jeden z największych błędów w swoim życiu. Jest ich jeszcze trzydzieści kilka sztuk dostępnych. Nie czekaj, łap go już teraz. I robimy mały przeglądzik jednego z zamówień. Truskaweczka. Truskaweczka. Lancome. Lancomik. Mamy tu maseczki ujędrniające. Piękne maseczki w dużej ilości. Cudowne kolejne maseczki. Tutaj mamy Mersilen. Tutaj, o nie, może nie będę pokazywał danych. Jest to Agnieszka Marciniak. Agnieszko, zamówiłaś sobie fajne rzeczy. Widzę tutaj, mm, tu mamy szczoteczkę, tu mamy rękawiczkę do rozcierania sobie, yy, do opalania, rozcierania sobie produktu na opalanie. Lecimy obok. Obok jest kolejna paczusia. Tu też kto, kto to jest? Danuta Sułek. Pani Danutka sobie widzę wzięła tak dywanik. O, to jest sztos. To jest taki sztos, tu się tak dziewczyny zachwycają tym produktem, że po prostu wam mówię. Mm, tutaj mamy drapak do mycia. Tutaj mamy perfumeczki piękne, pachnące. Tutaj mamy dziewczyny Ja, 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 Iba Olian. Iba Olian. To jest świetne, my tego musieliśmy dowozić chyba ze trzy razy, ponieważ się ten produkt wyprzedaje za każdym razem. Tutaj, słuchajcie, jest żel. Żel, który jest petardą. Same fajne produkty. Kinoki, bardzo fajne są te kinoki. Tutaj mamy, słuchajcie, slim, slim. Na fajną figurę akurat idzie lato, więc będzie trzeba być slim. No i parę innych rzeczy. Pod spodem chyba jest jakaś bluzeczka, tak. Plus innych parę rzeczy, nie będę tu bardzo grzebał. Ale zagrzebiemy tutaj piękne spinki do włosów z ząbeczkami. Spineczka hawajka na lato, miętowe kwiatuszki. Cena pięć złotych, kodzik sześć dziewięć dwadzieścia, pupsik sześć dziewięć dwadzieścia, taki kodzik, widzę, że ich jest tu niedużo. Jest ich troszkę, jeszcze jest tutaj.
No, myślę, że tak około czterdziestu ich powinno jeszcze być. Cudowne, piękne spineczki, w których będziesz wyglądała obłędnie, przepięknie, jak je wepniesz we włosy, czarne włosy czy blond, nieważne, będziesz wyglądała cudownie. Już Cię w nich widzę, już się zachwycam, jak pięknie w nich będziesz wyglądać w tych spineczkach. Ja osobiście uwielbiam kwiaty we włosach, jak to śpiewały Czerwone Gitary. Może znasz tą piosenkę, może nie. No i dziewczyny, powiem wam, że kwiaty we włosach to jest najpiękniejsze, co może kobieta nosić jako ozdoba. A żeby ta, coś mi się przycięło, a żeby nie było tak nudno, no to tutaj pokazuję jeszcze, pokazuję jeszcze naszyjnik, krawat czarny, obsydian, kamyk naturalny ze stalóweczki. Obsydian jest kamykiem, który warto nosić na swojej piersi. Korzystnie wpływa na nas. Pupsik trzy dziewięć cztery jeden. Piękny, stalóweczkowy. Na pewno będzie się pięknie komponował z odzieżą, która będzie się tutaj... O właśnie, powiedzcie, jaki kolor, do jakiego koloru na przykład bluzki, dajcie znać w komentarzu, bo ja nie wiem, powiedzcie mi dziewczyny, pouczcie mnie, do jakiego koloru bluzki mógłby pasować taki naszyjnik w takich barwach, głównie czarne, plus jakiś tam element szarości, gdzieniegdzie, plus złoty łańcuszek. Jakie kolory byście założyły, byście się wystroiły, w jakie kolory do tego naszyjnika? Dajcie proszę znać w komentarzu, bo ja nie wiem, ale wy wiecie. Nauczcie mnie, please. Udało nam się tutaj, dziewczyny, również nowe grafiki stworzyć, kwiaty, lato. To już widziałyście, L V-eczka wisiała u dziewczyn w biurze, natomiast to jest nowość. I oto mamy właśnie w tym momencie Weronika, nasza liderka, pakuje, kompletuje w sensie zamówienie. Wercia, kogo ty teraz kompletujesz?
Mm, momencik. Panią Marzenkę.
Kogo tam mamy? Marzenka. Nie zdradzimy nazwiska, bo to jest tajemnicza Marzenka, która sobie tu bierze, widzę fajne rzeczy. Werka cały czas dokłada, maseczka bąblująca. Mm, Manuka. Ja sobie kupiłem miód Manuka, słuchajcie, kiedyś. Dwa słoiczki, jeden dla siebie, drugi dla mojej mamy. Zapłaciłem y, za dwieście pięćdziesiąt gram pięćset złotych. Czyli kilogram tego miodu kosztuje dwa tysiące. Bo ja zapłaciłem tysiąc złotych za pół kilo, dwa słoiczki. Sztos. Jedliśmy go z mamą, zdrowy. Pochodzi z tych krajów typu, yy, z azjatyckich krajów. One, pszczoły, które to robią, są na tych skałach. Jest tam substancja, która y, odpowiada za zdrowie, nie ma ich w polskim miodzie, nawet najlepszy polski miód. Y, jest to miód z wrzosu, wrzosowy chyba jest y, daleko, daleko w tyle za tym miodem Manuka. Także jak ktoś ma pieniążki, to sobie może kupić.
Yy, perfumeczki dziewczyny, perfumeczki. Tutaj mamy opalanko, żeby się już skóra zabrązowiła. Tutaj mamy do włosów. Tu mamy kremik, tu mamy dużo fajnych rzeczy. Perfumki, tu mamy, widzę, mamy tutaj dywanik do kąpieli. Werka jeszcze tu donosi parę rzeczy. Kolejny raz, o nie, to jest co innego. Na oczy, żeby patrzyły i kusiły. A to jest dzieło Iwonki, naszej Barbie. Gałąź z Marysi Ogrodu. Krzak z Marysi Ogrodu. A Iwonka stworzyła tutaj, zobaczcie, jakie arcydzieło. Może jeszcze dodam, że te kwiaty są sztuczne. Trzeba było je doklejać. Iwonka tu się naprawdę napracowała przy tym. Także Iwonka, brawo, go, girl power, jak to się mówi. Paulinka, kogo ty tutaj po komplet, kogo ty pakujesz tutaj?
Pani Anna Sobczak.
Ania, co ty żeś se tu nabrała? Biżu widzę, o, ten łańcuszek, pamiętam go. Biżu, motyle, dotyl, dotyl, aż ci wpadnie. Znasz to? Nie? To stare powiedzenie, jesteś za młoda. Nie ten rocznik. I dziewczyny, fajne rzeczy. Ubranka, stanik. Uuu, będę wiedział jaki stanik. To jest tajemnica męża. I innych parę fajnych rzeczy dziewczyny. I oto mamy kolejną paczuszkę. siedem w jednym, kapsułki do prania. One pachną po prostu tak, że to się nie mieści w głowie. Sprzedajemy tego ogromnej ilości. Jeszcze tego mamy troszkę na stanie. Tutaj mamy też, widzę, lawendę. Przed chwilą pokazywaliśmy lawendę. I to dwa razy nawet. Mamy tutaj. Oj, nie pamiętam już co to jest, ale chyba perfumy dla mężczyzn. Tutaj mamy. To jest świetne. To jest do buzi. Do buzi to jest tonik. Nie tonik. Make-up remover. Coś cudownego. Obok kolejna paczuszka dzisiaj. Widziałem to. To, to już się kończy. To są fajne kremy. Tu widzę ostatni ktoś wziął sobie Osufi. Widzę troszkę tutaj do kuchni rzeczy. Tu kolejna. Mamy ogromną, ogromny zestaw szkła. Dodatkowo parę innych fajnych rzeczy. Ponownie to, to już się sprzedało i tutaj mamy Magda Staroń. Magdalena sobie wzięła, mm, widzę, do toalety, drugi raz do toalety, trzeci raz do toalety i dużo innych fajnych rzeczy. Kolejna paczuszka. Kolejnej pani. Widzę, że tu, co tu? Mamy mydełka. Przed chwilą myślałem, że to jakieś ciastka. Mydełeczka piękne, pachnące.
Cudowne dziewczyny, rzeczy bierzecie. I to są te kapsułki. Nie jestem pewien, czy jeszcze są. Możesz spróbować, wpisując komentarz pupsik dwieście siedemnaście. Upiorą ci wszystko. Nawet starą oponę ci upiorą te kapsułeczki. Będzie pachnąca i świeża jak nówka. I Paulinka właśnie tu zabezpiecza paczeczkę, żeby dojechała cała nieuszkodzona, nawet jak kurierzy będą rzucać, a czasem to robią. Staram się robić tak, żeby było bezpie- bezpiecznie. O, teraz rozpoczyna, rozpoczyna, rozpoczyna się faza chełtania tak zwanego. W naszej firmie tak się na to mówi. O, chełtanie taśmy. Ach, dziewczyny, miłego dnia. Rozpoczyna się lato.